Że ma pani wyższe wykształcenie, a słyszałam, że pani nie obroniła dyplomu.
A skąd takie wieści? I skąd pani słyszała? Nigdzie nie wpisałam.
W Sejmie. Na stronie sejmowej jest wpisane, że pani ma wyższe wykształcenie.
Nie, pani redaktor. Nigdzie nie wpisałam, że jestem magistrem. Nigdzie nie ma mojego podpisu pod hasłem magister.
Prawo i Sprawiedliwość nikogo do żadnej przemocy nie nawołuje, wręcz odwrotnie, my potępiamy przemoc.
Panom troszeczkę może teorii poczytać na temat sztuki konwersacji, erystyki, może Schopenhauera trochę, wtedy będziecie panowie wiedzieli. Tak?
Tak.
No to niech pan teraz posłucha. Teraz nikt nie wyłamuje kobietom rąk na ulicach, nie bije ich pałkami teleskopowymi.
Zaczynamy od Tobiasza Bocheńskiego, czyli polityka PiS, który z pełną powagą opowiada, że jego partia to partia spokoju i pokoju. Serio, partia, w której Bąkiewicz wył o kosach na sztorc, a demonstrantów nazywał chwastami. Zajmiemy się dzisiaj m.in. tym bajkopisarstwem. Również dzisiaj oszustka, czyli posłanka Wojciechowska z Łodzi. Według sejmowej strony ma wyższe wykształcenie, ale jak ją dopytać, to okazuje się, że magistra nie ma, licencjatu też nie ma. Za to jest cała lawina wymówek. Pisowski kabaret, cyrk i burdel w najlepszej i najczystszej postaci. No i na koniec prawdziwe, genialne show mecenasa Wawrykiewicza, człowieka obecnie też członka koalicji 15 października, który wprost wyłożył PiSowi prawdę o pałowaniu kobiet oraz podsłuchiwaniu Pegasusem i niszczeniu niezależnych sądów. A kiedy Łukasz Schreiber usiłował mu przerwać, zgasił go jednym zdaniem, dosłownie jak peta. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa we wtorek i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na starcie, jak zawsze, serdecznie Państwa zapraszam do korzystania z naszego sklepu internetowego, sklepu antyprawak.pl, gdzie kupując dowolny przedmiot mogą Państwo z łatwością wesprzeć działalność naszego kanału, gdyż cały zysk z Waszych zakupów inwestujemy właśnie w kanał i w portal checkpress.pl. Zachęcam też, by i tu kliknąć łapkę w górę i oczywiście bardzo proszę o to, by napisać komentarz, gdyż takie działanie z Państwa strony realnie pomaga nam docierać do nowej widowni, nad czym pracujemy i za co zawsze jesteśmy Wam bardzo wdzięczni. Okej, no to my dzisiaj zaczynamy od pierwszego gagatka z PiS. Oto Tobiasz Bocheński, no człowiek, który z powagą recytuje mantrę, że PiS to partia pokoju. Więcej, drodzy Państwo, PiS to partia spokoju. Tak, ta sama partia, w której Bąkiewicz dokładnie 10 dni temu na marszu wrzeszczał o wyrywaniu chwastów. A chwasty, przypomnę, to w jego plugawym języku obywatele tacy jak my, myślący demokratycznie. Ci sami, którzy nie chcieli pałowania kobiet i wspomnianych, cytowanych już wcześniej kos na sztorc.
Prawo i Sprawiedliwość nikogo Do żadnej przemocy nie nawołuje, wręcz odwrotnie, my potępiamy przemoc.
I oto mamy Tobiasza Bocheńskiego, szeroko uśmiechniętego, gładko uczesanego, który usiłuje wmówić Polkom i Polakom, że PiS to wręcz siła medytacyjna, że to partia zen. Co rano parzą kawkę, herbatkę zieloną i odpalają kadzidełka. Tymczasem wszyscy pamiętamy lata 2015-2023, kiedy policja pałowała więcej studentów i kobiet niż w PRL, dokładnie w latach 80. I całą tą retorykę mafii PiS wstawania z kolan, która sprowadzała się do tego, żeby najpierw połamać ręce demonstrantom, a później łżeć w TVP PiS, że nic się nie stało. Hipokryzja? Nie, drodzy Państwo, to już poziom skrajnej patologii, w której patopolityk patrzy w kamerę i mówi odwrotność rzeczywistości. I to jest właśnie esencja PiSu. Fabryka nienawiści, hejtu, pogardy i kłamstwa, w której Bocheński to tylko i wyłącznie kolejny trybik, a nie żaden polityk. Jak Państwo oceniacie plugawe kłamstwa Bocheńskiego i samego Bocheńskiego, zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj, czyli czas na to, by przejść do naszej kolejnej, drugiej bohaterki. Posłanka Wojciechowska z Łodzi i banalne pytanie o to, czy ma pani wykształcenie wyższe, czy nie ma. No i co słyszymy? Klasyczny pisowski chocholi taniec wokół prawdy. Najpierw tak, mam wyższe, no przecież w Holandii uznali. Potem, ale nie no, magistra nie mam. Potem, ale to wyższe to takie niepełne. A na końcu wcale nie napisałam, że je mam i że mam magistra. Rozumiecie Państwo? Ona jednocześnie ma i nie ma. Prawdziwy Schrödinger wykształcenia. Kiedy zaglądamy na stronę Sejmu, cudownie wpisane wyższe. Kiedy dziennikarka pyta wprost, zaczyna się festiwal lawirowania.
Pani ma tytuł magistra.
A dlaczego pani o to pyta?
Pytam o wykształcenie, bo jest wpisane, że ma pani wyższe wykształcenie, a słyszałam, że pani nie obroniła dyplomu.
A skąd takie wieści? I skąd pani słyszała? To ja bym mogła zapytać, skąd pani słyszała.
A ja pytam panią, czy to jest prawda. Weryfikuję informację.
Moje wykształcenie na etapie, na jakim wyjeżdżałam do Holandii, bo Państwo wiecie, że spędziłam wiele lat w Holandii, było tam weryfikowane i jest uznane za wyższe.
Czy pani ma magistra?
Nie robiłam tytułu magistra, ale mam wykształcenie wyższe uznane.
Czyli to nie jest wyższe wykształcenie w Polsce, bo nie ma pani licencjatu i nie ma pani tytułu magistra, dlatego, ale to bez tytułu magistra nie ma wyższego wykształcenia w Polsce. Dlaczego pani pisze w oświadczeniu swoim, że jest pani w Sejmie?
Ja nigdzie nie wpisałam, że...
Na stronie sejmowej jest wpisane, że pani ma wyższe wykształcenie.
Nie, pani redaktor, nigdzie nie wpisałam, że jestem magistrem, nigdzie nie ma mojego podpisu pod hasłem magister. Natomiast wyższe...
To może pani, kto to w takim układzie się pomylił? Bo Szymon Hołownia nie ma wyższego wykształcenia, I ma wpisane wykształcenie średnie na stronie.
Ale pani redaktor, ale Szymon Hołownia, rozumiem, nie był w Holandii.
Dlaczego pani wytyka innym, że nie mają wyższego wykształcenia? Mówi o Szymonie Hołowni. To pani wywołała tę całą dyskusję o wykształceniu.
Nie wiem, ile semestrów spędził pan Szymon Hołownia na uczelni, ja wszystkie. 5 lat,
Ale dalej, ale magistrem pani nie jest.
ale mam 5 lat studiów. Jeszcze raz pani tłumaczę.
Jak to jest wyższe, niepełne.
I teraz najśmieszniejsze. To jest dokładnie ta sama partia, która przez lata biła pianę o tym, że Szymon Hołownia, ustępujący marszałek Sejmu, nie ma wyższego wykształcenia. PiS robił z tego zarzut na każdej możliwej antenie. A teraz mają swoją posłankę, która wprost łże jak PiS i kłamie, że jest po studiach, a magistra nie ma. No, przypadkiem licencjatu też nie. I udaje, że to co tam, nieważne. To jest właśnie ta moralność, ta patologiczna mentalność PiSu, czyli mierzymy inną miarą swoich, inną przeciwników. A logika Wojciechowskiej, no cóż, to poziom naprawdę nędznego kabaretu. Nie mam dyplomu, ale mam wyższe. To tak jakby ktoś stwierdził, że nie ma prawa jazdy, ale prowadzę, więc jestem zawodowym kierowcą. Jak Państwo oceniacie wiarygodność, uczciwość, pokorę, pracę i umiar Wojciechowskiej, zachęcam do komentowania. Temat numer 3, czyli nasz codzienny antenowy deser, prawdziwa uczta, bowiem mecenas Michał Wawrykiewicz, który w publicznej debacie nie zostawił suchej nitki na PiS, powiedział wprost prawdę pisowcom w oczy. Posłuchajcie, przypomniał o biciu kobiet na ulicach, o pałkach teleskopowych, o Pegasusie, którym podsłuchiwali opozycję i kiedy próbował mu przeszkodzić niejaki Łukasz Schreiber, czyli znany pisowski katolicki rozwodnik, Wawrykiewicz zgasił go jak peta. Polecił poczytać Schopenhauera i przypomniał o kulturze dyskusji, a następnie wrócił do meritum.
Michał Wawrykiewicz ad vocem, proszę.
Poruszona tutaj została kwestia i godności, i praw człowieka, więc ja przypomnę Państwu, jak wyglądała Polska przed 15 października 2023 roku, kiedy na ulicach policja pałowała swoich oponentów politycznych rządu, kiedy kobietom wyłamywano
Ależ pan kłamie.
A Sławomira Mentzena nie gazowaliście
ręce. A może pan teraz pozwolić mi,
Panowie, ale
na ulicach, kiedy był z rolnikami?
może pan mi teraz pozwolić mówić?
panie ministrze, wypełnianie przeze mnie
Nie łżeć,
Ja bym polecał
obowiązków.
tylko tyle.
panom troszeczkę może teorii poczytać na temat sztuki konwersacji, erystyki, może Schopenhauera trochę, wtedy
Proszę bardzo.
A ja już.
będziecie panowie wiedzieli. Sztuką konwersacji nie jest przekrzykiwanie i przerywanie, więc jakby pan
Dobrze, proszę kontynuować,
Dobrze, ale niech
pozwolił, ja panu nie
panie
pan tym palcem
przerywałem.
pośle.
nie grozi.
Ale łganie też nie.
Co pan ma na myśli?
No to co pan mówi?
Tak?
Tak.
No to niech pan teraz posłucha.
Teraz nikt nie wyłamuje kobietom rąk na ulicach, nie bije ich pałkami teleskopowymi. Siedzimy w telewizji publicznej, w której jest normalna dyskusja. Nikt nie wylewa fali hejtu na nikogo, nie zaszczuwa, nie ma 80% PiSu w telewizji, tylko wszyscy siedzimy i rozmawiamy.
Pan wyjdzie z tej bańki.
Taka jest różnica mentalna. Żyjemy w normalnym kraju demokratycznym, gdzie nie podsłuchuje się opozycji Pegasusem, tak jak wyście to robili. Jest to diametralna różnica, jeśli chodzi o funkcjonowanie państwa. Ludzie mają poczucie godności życia w wolnym, demokratycznym kraju, a wy tworzyliście kraj autokratyczny. I jeśli chodzi o wspomniane przez państwa kwestie praworządnościowe, bo akurat tymi zagadnieniami zajmowałem się przez 8 lat, kiedy PiS rządził. Kilkadziesiąt wyroków europejskich trybunałów, polskich sądów, w tym uchwała połączonych izb Sądu Najwyższego, powiedziały, że wszystko, co robiliście w wymiarze sprawiedliwości, to była destrukcja. Niech pan mi pokaże, zacytuję chociaż jeden wyrok, czy Europejskiego Trybunału, czy jakiejkolwiek międzynarodowej instytucji, czy Polskiego Sądu Najwyższego, który by potwierdzał, że to, co robiliście, to było zgodne z prawem. To, co teraz robi minister Żurek i ten rząd, to jest przywracanie praworządności.
To jest zgodne z prawem, co robi minister Żurek?
Oczywiście, że jest zgodne. Niech pan mi pokaże jeden rząd.
Pan ma dyplom jakiś prawnika, tak?
Niech pan...
I pan to mówi?
Pan ma jakiś dyplom prawnika?
Ja jestem dyplomowanym politologiem.
No to świetnie, to znaczy, że pan się strasznie zna na tym.
Nie, nie jesteście w stanie
Teraz przedstawiciel prezydenta. Brawo, kultura.
Panie ministrze, bardzo pana proszę.
wprowadzać zmian, ale my
Ja skończę swoje zdanie i
Ale wrócę,
nie możemy słuchać tych nieprawd.
wtedy pan dostanie głos.
ale to proszę sobie robić notatki, o niczym pan nie zapomni, będzie pan miał głos, jak zawsze tutaj wszyscy mają równe możliwości jego zabrania.
To będzie pan prostował, jak będzie pan miał głos. Jeszcze raz odpowiem na te zarzuty. Nadal nie powiedział pan, czy chociaż jest jeden wyrok polskich sądów czy europejskich trybunałów, który by potwierdzał to, co pan mówi. To, co ja mówię, potwierdza kilkadziesiąt wyroków. Spraw, w których sam uczestniczyłem, chociażby przed Wielką Izbą Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu.
I kary, które płacimy.
To meritum jest najbardziej druzgocące. Dziesiątki wyroków polskich i europejskich sądów potwierdzają: PiS to mafia, PiS łamał prawo, demolował sądownictwo, podsłuchiwał opozycję i robił z Polski kraj autorytarny. I teraz, kiedy normalność wraca, oni usiłują się wybielać. Ale prawda ich pali, bo jak mecenas mówi, pokażcie mi jeden, dosłownie jeden wyrok, który potwierdzałby legalność waszych działań. Oni milczą, bo nie ma ani jednego. A mimo to usiłują udawać, że byli obrońcami demokracji, prawdziwymi katolikami i patriotami. To jest jak, no nie wiem, szukam w głowie porównania. Złodziej, który włamuje się do sklepu, potem przekonuje policję, że on się nie włamał. On robił inwentaryzację i dokładnie tak, szanowni państwo, wygląda ta cała patologiczna wierchuszka PiSu. Czyli państwa zdaniem i co wy macie do powiedzenia, Autorytetowi moralnemu, jakim jest Schreiber niewątpliwie. Zachęcam, by i tu swoimi przemyśleniami podzielić się z nami i widzami w polu na komentarze. Na koniec zachęcam, by kliknąć subskrybuj ten kanał. Zapraszam też Państwa na nasz portal informacyjny, portal checkpress.pl oraz do naszego sklepu antyprawak.pl, gdzie robiąc zakupy realnie Państwo pomagacie nam w tym, by kanał się rozwijał, rósł w siłę i byśmy mogli inwestować w technikę, sprzęt, ludzi, tak byśmy byli przed konkurencją 2, a nawet 3 kroki do przodu. Zapraszam też Was na nasze drugie spotkanie punktualnie o godzinie 17. Liczę na Państwa obecność. Jak mówiłem na wstępie, zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania i oczywiście do klikania subskrybuj nasz kanał. Ja z Państwem znów spotykam się o godzinie 5, a w tym czasie, w czasie tej przerwy, mogą też Państwo wpaść na nasze social media, na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie jesteśmy, gdzie mam dla Państwa mnóstwo niepublikowanego tu kontentu, a więc myślę, że dla każdego coś dobrego. Zapraszam na 5. Adam Bysiek. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.